Dzisiejsza noc będzie dla mojej rodziny najbardziej przerażająca w ich życiu.
Co się dzieje z światłami, tato?
Każdy mógł wejść.
Co tam słychać?
To wszystko. Dzwonię na policję.
Tak, Iwan jest tutaj i mam dość, że wszyscy nazywają mnie tchórzem. Hej, to nie jest zabawne. Wiesz, że zostałem porwany przez klauna.
A tak, wiemy o tym. Opowiadałeś tę historię już 100 razy, tchórzu.
To nie wygląda jak prawda.
Naśmiewanie się ze mnie. Pokażę im, czym jest prawdziwy strach i przestaną się ze mnie śmiać. Obejrzyj ten film do końca, bo teraz moja kolej na zabawę. Zamierzam zamienić nocy w prawdziwy koszmar. Dobra, zróbmy to. Zamierzam zakraść się na parter i włączyć telewizor. Okej, chodźmy na dół. Ups, mogą się obudzić. Ach, cholera. Dlaczego mnie nie ostrzegłeś? Próbuję dotrzeć do telewizora. Lubię, jeśli lubicie oglądać telewizję późno w nocy. Pośpiesz się, pośpiesz się. Dziękuję. Hej, musicie się zapisać na mój kanał już teraz, bo impreza zaczyna się teraz. Mamy kamery wokół całego domu i będę obserwować, co robią Maria i tata.
Co się dzieje?
Słyszysz też ten hałas? Może to telewizor?
Sprawdźmy to.
Obudzili się? Dobrze. Zobaczmy, co teraz zrobią.
Co to jest?
To tylko telewizor. Timer musi być włączony.
A nie, tato, to nie jest tylko alarm. To początek moich psikusów. Ja też powinienem być cichszy.
Mam nadzieję, że Iwan się od tego nie obudził.
Okej, sprawdźmy, co u niego.
Czekaj, czekaj. O nie, oni idą w tę stronę.
On śpi.
On zawsze się przechwalał. Wrażliwy sen.
Może śni o tym klaunie.
Tato, przestań. Dobranoc.
Dobranoc.
Nie nauczą się w ten sposób. Zacznijmy coś dużego. Udało mi się połączyć z systemem inteligentnego domu i teraz mogę kontrolować wszystkie urządzenia, ich krew dosłownie zmrozi się w żyłach.
A friends are who is here and nope. Teraz na zakończenie znowu włączę telewizor. Dlaczego to nie działa? O, cholera. To było głośne.
Jest tu bardzo zimno. Co się dzieje? Co się dzieje ze światłami, tato?
Nie wiem.
Ej, dlaczego jest tutaj tak zimno?
Dom oszalał.
Ja, co za to?
Co? 10 stopni?
Zimno. Zadzwońmy do serwisu. Nie możemy tego tak zostawić.
Jest 3:00 rano. Nikt nie przyjdzie o tej porze.
Odłączmy zasilanie.
Ale zostaniemy bez alarmu. Ktoś może się włamać.
Cóż, lepsze to niż w ogóle nie spać.
Zgadzam się.
No dalej, napraw to.
Dokładnie tak, jak zaplanowałem. To jest nawet bardziej zabawne, niż myślałem, że będzie.
Jak Iwan może spać o tej porze? Sprawdźmy go.
Czekaj, co? Już nadchodzę.
Iwan? Och, on śpi. Iwan? Iwan? Dziwne rzeczy dzieją się w tym domu. Słyszałeś coś?
O czym ty mówisz? Nie, jestem tak zmęczony. Pozwól mi spać.
Dobrze, dobrze. Po prostu zostaw go.
Runda trzecia.
I jestem taka śpiąca. Żyję, żyję.
Dobranoc.
Dobranoc.
Obejrzyj to. Przygotowałem zabawki wcześniej, bo uruchomię je wszystkie naraz.
To brzmi naprawdę przerażająco. Wyłączyliśmy prąd.
Nie. Znowu nie.
Słyszałeś to?
Tak.
Chodźmy to sprawdzić.
A co dalej?
Słuchajcie, to jest najstraszniejsza noc mojego życia. W zasadzie myślę, że ktoś jest w naszym domu.
Co robisz?
Co robisz?
To nie jest najlepszy czas na streamowanie.
Cóż, to dla treści.
Ach, to tylko zabawki.
Skąd te zabawki się wzięły? Nie było ich tutaj.
To są twoje zabawki, Maria. Udało ci się.
Coś ja? Nie, nigdy bym tego nie zrobił.
Oczywiście na strumień. Żartujesz sobie ze mnie, Maria?
Wow, ha, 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 teraz podejrzewają się nawzajem. Napiszcie w komentarzach, jakie psikusy lubicie, może znajdę jakieś pomysły na następny filmik.
Słuchajcie, to nigdy wcześniej się nie zdarzyło. Co tam? To tylko kolejna zabawka. Włączmy prąd, ja tylko... Masz rację.
Masz rację.
Kiedy Sanchan, Ki, Sign będą na dole, przygotuję coś dla nich. Zostawmy wiadomość. Widziałem to w horrorach. Działa za każdym razem. Fajnie. A z co? Oni przychodzą, musimy się wynosić. O, poczekaj. Moja latarka.
To wszystko jest bardzo dziwne, prawda?
Patrz.
Co do diabła?
Nie chcę tam wchodzić. Za bardzo się boję.
To wszystko. Dzwonię po policję.
Co? Nie, nie dzwoń na policję. Jeśli policja przyjdzie, na pewno będę miał szlaban. Ludzie, zobaczcie ten film do końca. Nie chcę mieć szlabanu.
Widzisz? Byłem z tobą przez cały czas, to nie ja, co? Ale dlaczego na drzwiach Iwana nie ma żadnych napisów? Może to on?
A są o nie. Znowu tu przychodzą.
Nie ma mowy. On nadal śpi. Co teraz robimy? Jestem taki zmęczony. Wracajmy spać. O, jest klaun. Jest klaun.
Jaki klaun?
Dokąd poszła? Tam był klaun. Iwan, Iwan, obudź się, nie możemy tu dłużej zostać. Gdzie jest Iwan?
Chyba już go nie ma.
Musimy iść.
Spoko. Zajmę się tym.
Hej ty! Daję ci 5 sekund na opuszczenie domu. Słyszysz mnie?
Tak, złap go, tato.
A Soin. Mam cię, ha! Spójrz na siebie. Czy jesteś przestraszony? Tak smakuje strach.
Nie mogę uwierzyć, że to byłeś ty.
Tak, to byłem ja i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Do zobaczenia w następnym filmie.
Pewnego dnia się zemścisz.
Trzecie! Czekaj, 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 czekaj.